It's not a conflict. It is not a domestic war. It's not a military operation like sometimes they say. It's a real attack and it's a war right in the heart of the Europe.
Jestem z Charkowa. Z Charkowa. Teraz tam właśnie rodzina, wszystkie tam i wyszli tutaj, żeby podtrzymać ich, żeby jakby odczuwali naszą pomoc, nie? To naprawdę bardzo ważne. Nie mogliśmy w to uwierzyć, nie? To było z taką, że to nie było możliwe zupełnie, ale o 4 rano zadzwonili i mówili, że już lecą, już wszystko do piwnicy, bo idzie tak, nie? Taki mocny.
W Ukrainie dzieci zamiast budzić się i przygotowywać do pójścia do szkoły czy przedszkoli, budziły się przy dźwiękach wybuchu bomb i rakiet.
Ja jestem z obwodu zakarpackiego, który znajduje się obok Słowacji i Węgrów. Mieszkam w Poznaniu już od 2 lat, a przyszedłem, żeby pokazać swoje wsparcie swoim kolegom i przyjacielom, którzy znajdują się w Ukrainie i teraz to wszystko przeżywają, walczą o swoją wolność, o to, żeby była wolna Ukraina i nie wiem, jak to powiedzieć nawet, żeby nie było tego koszmaru, który teraz się dzieje u nas.
Jesteśmy z Poznania. No i przyszłyśmy solidaryzować się z Ukrainą. Sława Ukrainie!
Myślę, że wszyscy jesteśmy tutaj z jednego powodu. Tak naprawdę to jest dość oczywiste. To jest coś, co się wydarzyło te 2 dni temu. To jest coś nieprawdopodobnego. Ja cały czas odnoszę to do siebie, tak? Co by się stało, gdyby to się stało u nas? I dokładnie tak trzeba o tym myśleć. Nie wolno zostawić narodu ukraińskiego samego, absolutnie.
Przyszliśmy, żeby powiedzieć, co sądzimy o najeździe Putina na wolną Ukrainę. No i chcemy wesprzeć naszych przyjaciół z Ukrainy.
Dokładnie tak. W zasadzie co tu więcej mówić. No, Ukraińcy to nasi bracia i niezależnie od tego, jaką mieliśmy wspólną historię, to po prostu to są wolni ludzie, którzy zasługują na to, żeby żyć w wolnym kraju i nikt nie ma prawa mówić im, co mogą robić, a co nie.
Nie godzimy się na to, co się dzieje. To jest dla nas najważniejsze, żeby poczuli, że naprawdę chcemy pomóc i cokolwiek mówią tam na górze w Unii i to my chcemy, żeby naprawdę Ukraina była wolnym krajem.
Każdy z nas dzisiaj, jak również każdy z obecnych tutaj na placu, walczy na swoim froncie. My z Państwem z kolei walczymy informacyjnie, pokojowo, stojąc wspólnie na tym placu. Wykazując wsparcie emocjonalne, finansowe, oferując pomoc osobom potrzebującym. I każdy z nas dzisiaj, moim zdaniem, dokłada swoją cegiełkę do tego, abyśmy jutro obudzili się w innej, spokojnej rzeczywistości, w której nie ma wojny.
Jestem z Ukrainy. Mam na imię Svetlana Kalużna, pracuję w Polsce, ale w Ukrainie jest wszystka moja rodzina. I to nie mogę ja mówić, ja nie mogę mówić, Putin, zostaw wojnę. To nieprawda, to Ukraina chce wojny. Tam wszystkie ludzie nie chcą wojny. Przepraszam, ale ja nie dużo mówię po polsku, ale w Polsce my маємо bardzo przyjacieli. Tam w Ukrainie jest moja rodzina. Wszystko dziękuję wszystkim polskim ludziom za taką bardzo wielką pomoc, to pomoc Ukrainie. I chcę mówić, że Putin zostaw wojnę. Ukraina nie chce wojny.
Ukraina bez Putina! Ukraina bez Putina!
Dziękuję zatem Państwu za to, każdemu z Was z osobna, za to, że pomagacie nam te mosty łączyć, ale też kreować. Jest to moim zdaniem najmniejsza rzecz, którą możemy teraz zrobić dla Ukrainy i Ukraińców, ale jednocześnie jest to największa i najważniejsza rzecz, którą możemy teraz zrobić. I robimy to.